Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mapeczek od Widzów, jestem -I oczywiście, a to kolejny dzień maratonu Mapek od Widzów, została łapeczka w górę, subskrypcję, komentarz, dzwoneczek, wszystko i wpij oczywiście serdecznie zapraszam do sklepu skleplijaj.pl, oczywiście nowy, zarąbisty sklep z gadżetami, zarąbistymi w ogóle rzeczami i tak dalej, serdecznie zapraszam moi drodzy, e, linka czy jest w opisie, no i też macie go na ekranie, jakby ktoś nie wiedział jak zapisać, ale bardzo łatwo zapamiętać, skleplijaj.pl Dokładnie. Dobra, lecimy sobie z kolejną mapeczką, która wygląda bardzo, bardzo creepy, bardzo mrocznie. W ogóle zobaczmy sobie ustawienia. Może najpierw halo, czy tu mi się wszystko czekać, bo mam czat włączony, dobra, wszystko ustawione pomyślnie. Tu mam jakieś kuźwa, czaszki, szkieletów, w ogóle, info i zasady. Zobaczmy sobie info o mnie. Mam na imię Gabrycia. mam 15 raz zrobiłem dla Ciebie. Eee, zrobiłem? Gabryś? A, Gabryś, masz, ani nie Gabryś. Ja przepraszam, przepraszam. Mam 15 razy, zrobiłem dla ciebie drugą mapkę. Tyle. Infomapie. Mapa była, mapa to mapa z fabułą. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Włożyłem w to dużo pracy. Mapa by, by, porwany. Porwana. Okej. Okay. E, graj na Gamebo 2, e, graj na trybie Peaceful, 1.12.2, przeczytaj e, e, se fabułę, powodzenia, dobra, jest Peaceful, okej, okay. Gamebo 2 chyba też i fabuła, moi drodzy, teraz fabuła. Jesteś zwykłym człowiekiem, nagle wpadasz w pułapkę i zostajesz porwany, starasz się uciec. Krótko i na temat, ja to lubię, nie? No to lecimy, moi drodzy, zaczynamy. Cynek, weź pleca, kubiesz mundurek i idź do szkoły, bo się spóźnisz. Dobra, babo, spokojnie, Ok, punkt Tutaj mamy plecak. Uuu, polski matematyk, angielski historyk. Ja pierdzielę. O, no, no ich też mam normalnie swój. Dobra, będę mógł notować jakieś rzeczy. Yy, mundurek szkolny se wezmę normalnie, rozumiesz? Okej. Okay. Idziemy w takim razie do szkoły. Se wezmę jakiś jabłko na drogę, prawda? Normalnie. Uuu, nóż do mięsa. A ja to chyba, nie wiem, czy potrzebuję. Chyba nie potrzebuję, nie? Dobra, idziemy, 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 pyk. Eee, tu jeszcze coś mamy ciekawe. punkciory, O je, o dobra, dawaj te punkciory normalnie, bęk, bang, bank, bang. super, fajnie, elegancko, co tu jest, o, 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 auto jest na zewnątrz, ok. a co ja, To ja już prawo jazdy mam w ogóle, w sensie, w tej, w sensie, że w mapie, nie, tak, o, no, tu jakaś sypialnia, dobra, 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 czekaj, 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 idź ścieżką, dobra, idę ścieżką, idę, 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 o, siema, auto, wow, halo, zostajesz porwany, o nie, zostałeś uwięziony do domu porywacza. Halo, pomocy! Chyba mnie nikt nie słyszy. Muszę stąd wyjść. Ale drzwi są zamknięte. Poszukam klucza. Poszukaj klucza, wyjdź z tego pokoju, a gdy wyjdziesz, to dostaniesz więcej wskazówek. Mamy klucz. Okej. Okay. Purpur blok. Pyk. Wychodzimy. Okej. Okay. Tak, udało mi się. Brawo. Fajny baton. No dobra. A i tu mam różne poziomy, tak? Replika, strzelanie. Dobra. No to weźmy sobie replikę może najpierw. Co? Mamy punkciory. Okej, okay, replika poziom 1. Tu sobie stanąłem normalnie. Ua! Okej, okay, mamy buton iron ore. Klikam normalnie. Ua! Wszystkie przedmioty dostaję. Dobrze, dobrze, fajnie. No to co, lecimy z repliką normalnie na razie. Mapeczka zapowiada się naprawdę fajnie. To mi się podoba. W sensie, że, że, że jest ładnie poustawiane. Że normalnie tam i, i fabułkę mamy, i zadanka mamy. To jest jak najbardziej spoko. Replika też nie wydaje się jakaś super, super skomplikowana na szczęście. Ja chyba dostałem więcej, a nie, przepraszam, <laughs> nie wykorzystałem całej wełny, nieważne. Tutaj, tutaj fajnie, że jest replika taka, że tak powiem, symetryczna, bo takie repliki o wiele łatwiej jest yy, yy, no zreplikować, prawda, zrobić, yy, odtworzyć, yy, bo jak są takie zrobione, wiecie, jakieś takie fikuśne, nie wiadomo co, to bardzo czasami jest ciężko je po prostu odtworzyć jakkolwiek, także... Na szczęście jakoś tutaj sobie myślę dam radę. Elegancko poziom drugi, dobrze, proszę bardzo, pyk. Nie, fajnie wszystko zrobione, przedmioty dostaję do ekwipunku, wiem gdzie mam zrobić tą replikę, nie to co na poprzedniej mapie, gdzie tam troszeczkę e, był problem z ogarnięciem, gdzie tą replikę miałem zrobić moim zdaniem, także tutaj jest o wiele, wiele e, łatwiej pod tym kątem, pod tym względem. I bardzo to oczywiście e, lubię. Dobra, tutaj możemy sobie zrobić drzewko, tutaj w ten sposób. Tutaj oczywiście e, trawa elegancko. I teraz resztę tutaj e, niebo, prawda? Trzeba dokończyć. Pyk, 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 pyk. Wszystko wyliczone, super, dobra. Mamy to zrobione, moi drodzy. Mamy to zrobione, więc tutaj już na razie nie stajemy. Strzelanie, albo tam mamy znaleźć ten przycisk. No to stawaj strzelanie normalnie punkciory kolejne, dobra, strzelanie poziome pierwszy, proszę bardzo, łuk strzały wszystko dostaje elegancko, czy ja tutaj aha, w ten sposób, dobra, to mi się zmienia w emeraldy, bo nie mogę tego nie mogę tego trafić o dobra, mamy to okej okay. a ten guzik to, a tu jest, dobra, okej okay. <ścoughs> już myślałem, że będzie z tyłu, ale okej okay. fajnie, że to się zmienia w emeraldy, bo przynajmniej wiem, że to trafiłem, a nie ma czegoś takiego, że dobra, chyba trafi o znalazłem dobry przycisk, okej, okay, czyli to o to chyba chodziło Okej, okay, gold ore, a tutaj mamy iron ore. No dobra, to mamy kolejne po prostu przyciski, które prawdopodobnie pozwolą nam wyjść. O nie, to porywacz! Aaaa! <laughs> Czekaj, co mamy tutaj? Mamy główkę, tu mamy parkour oczywiście. Dobra, dobra, poczekajcie. Zobaczmy sobie tutaj, co mamy. Tu. Aha, w ten sposób. Tu mamy obsydian. Tu mamy obsydian, tu mamy labirynt. Tu... Aaa! A, no dobra, Gold Ore, no to Gold Ore, proszę bardzo. Iron Ore, dobra. I podejrzewam, że będę musiał wszystkie guziki powciskać, więc muszę przejść wszystkie poziomy. Dobra, pojdźmy, Labirynt, może sobie faktycznie. Poziom pierwszy, dobra, Okej. Okay. I oddostaliśmy tutaj na Emerald Ore później. No, Okej. Okay. To jest fajnie wszystko zrobione, że dostaję te guziki. Nie muszę ich jakoś, nie wiem, szukać w, nie wiem, w skrzyniach czy coś, bo to łatwo czasami przeoczyć. Dlatego, jak to dostaję od razu po poziomie, czy, czy nawet przed poziomem, to jest to moim zdaniem troszeczkę. Troszeczkę yy, lepsze. Czy to był start? Czy ja się wróciłem na początek? Bardzo możliwe. Okej. Okay. Tu można bardzo po prostu dostać poprzez, yy, jakby, te półki z książkami. Nie wiem tylko czy guzika nie będzie gdzieś na przykład na półce z książkami, to może być wtedy problem. I mogę się nie wydostać wtedy. Tak czy inaczej, próbuję, żeby tutaj, wiadomo, to jakoś przejść. Tylko nie wiem dosłownie, w którym miejscu jestem. Czy jestem na początku, czy jestem na końcu, czy, czy gdzieś indziej. I to jest problem, bo jeżeli w ogóle nie wiem, gdzie jestem na początku, końcu, prawej, lewej, czy jakiejkolwiek stronie, to trochę będzie ciężko mi jest się tutaj e, odnaleźć. Wiem, że masło maślane to, co mówię, ale, ale taka prawda, no. Nie kituję, nie kituję. Po prostu. Po prostu nie wiem, gdzie. Gdzie mam iść. Totalnie. Mam nadzieję, że mety nie przegapiłem, w sensie, że już na przykład na niej byłem, czy coś, bo nie byłoby to fajne. Nie, tu jest znowu start. Ej, kurczę, jestem na starcie. Dobra, to przynajmniej tyle. Tyle dobrego, że jestem na starcie, nie? Ale. Kurczę, powiem Wam. Ciężko jest tutaj ogarnąć kierunki. <laughs> Naprawdę, mega, mega, mega. Mmm nie chcę się irytować czy coś, bo to niczym niczym nie pomoże i takie latanie y, też na pałę y, jakby też nie jest dobre. Ale kurczę, mam wrażenie, że ja chodzę w kółko, autentycznie chodzę w kółko chyba. Teraz pytanie, gdzie jest ta meta w ogóle, bo to jest poziom pierwszy w ogóle labiryntu. Strasznie ciężko zrobiony, bo po z... Y, półek z książkami i bardzo łatwo się tutaj zgubić. I jestem znowu na początku. Ej, zaczynam panikować, nie, bo jakby Chcę zobaczyć coś nowego, albo nie wiem, znaleźć daną, daną, daną ścieżkę, jakby, czy coś takiego, bo mam wrażenie, że już byłem wszędzie. Nie, no na pewno jestem znowu tutaj, nie, no to jest niemożliwe. Ej, to jest mały, mały labirynt przecież. jest bardzo mały labirynt. Tylko. No ja byłem tutaj w każdym z tych korytarzy, już zaczynam je kojarzyć, nawet nie. Ale. Ja nie mogę, ty. Nie, nie dam rady. Nie dam rady. Mały labirynt to jest, kurczę, ale no nie mogę znaleźć mety. Gdzie jest meta? Pokaż mi jakiegoś tego. comment bloka. Tutaj. Tu jest gdzieś meta, tak? Ja pitole, gdzie to było? Żebym jakoś tak zobaczył tutaj jakieś korytarze znajome, jakkolwiek. W tej części w ogóle nie byłem. A początek jest gdzie? Początek jest tutaj. No to jest to faktycznie gdzieś poprawi. Dobra. Spróbuję, Jesz jeszcze spróbuję. Może jednak się uda, kurczę, bo. No, autentycznie. Dziś tutaj byłem, tylko że. jakoś tak. To jest tak, że widzisz na przykład, że to jest gdzieś po prawej, super fajnie, ale żeby się tam dostać, potrzebujesz super zaawansowanego, kuźwa algorytmu i w ogóle nie wiadomo czego, żeby tam faktycznie się móc znaleźć. Może tędy? Jeju, tutaj nie poszedłem. Dobra, jedna noga, której nie sprawdziłem. Ja, pitole, Alżyś mi zrobił. Dobra, kolejny baton, który poleci sobie tutaj. To jest na Emerald. Dobra, elegancko. Lecimy dalej, lecimy dalej. Eee... Parkour. No dobra, niech będzie parkour. Parkura jeszcze nie miałem. Kolejny guziczek. Ujojoj. Ujojoj. Okej, okay, info, spawn point, kill. O, fajne. Okay, masz dwa itemy o nazwie spawn point i kill. Zasada jest prosta. Patyk równa się spawn point, kość równa się kill. Uwaga, może się bagować kill. To nie za dobrze. Okej, okay, rozumiem o co chodzi. E, to ja sobie to ustawię w takim razie w ten sposób. I na tym mam spawn point. Dobra, okej. Okay. No to... Wait, tędy. <laughs> Ojojoj, oj, co? Czekaj, to jest, to jest, wait. Nie, ta ma miść chyba, tak? Czekaj, kill. Nie, bo teraz mam tutaj spam point. Ej, nie, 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 czekaj, no bo to jest, kurde, dobra. To jest fajne, ale to tutaj nie przejdzie, bo ja się już pomyliłem przy pierwszej w ogóle rzeczy tak naprawdę i... Nie ma opcji raczej, żebym to tak ładnie ogarnął. Dobra, spawn point, super, fajnie. No i teraz muszę potem pamiętać, że dwójka to jest spawn point, a trójka to jest kill. Dobra, czyli wskakuję tutaj. No. Dobra, teraz już kuźwa nie wiem, co ja mam zrobić. Jestem tutaj, tak? Tu mamy barierę. Tam mam skoczyć na pewno? Tak, tu mam skoczyć. Czyli jednak to jest ta pierwsza moja myśl, którą miałem na początku. Ale coś mi tam wtedy zahamowało. Więc nie rozumiem. Dobra, teraz tu skoczyłem. Dobra, spawn point. Elegancko. Czyli lecimy teraz tutaj, tutaj, teraz tutaj. Spawn point. Teraz prawdopodobnie tam. No i teraz trójka. Okej. Okay. Okej, okay, dobra, działa. Nie! Okej, okay, spawn point. W sumie fajnie, że szybko się da daje spawn pointy, jakby nie patrzeć. To jest akurat fajna opcja, tylko no, tak jak mówię, no można się potem pomylić i przez przypadek polecieć sobie od razu, wiecie, z no, nie z tym, co, co, co się chce. Ale niemniej jednak bardzo fajne ustawienie. Podoba mi się, że jest coś takiego. Dobra, tu jest o wiele łatwiejszy ten przeskakiwanie to takie. Dobra, okej, okay, mamy to chyba. Jest, poziom drugi, no dobra. Punkt, info. Zobaczmy sobie info. <laughs> nie, ustawiamy. Ale mam spawn dobra. E, info. To jest niewidzialny parkur. Broki niewidzialne są na tym samym poziomie, co platforma, na której stoisz. Bloki wskazówkowe, cobblestone, masz na ziemi. Specjalnie dałem taki Eee, taki biedny parkour. No, powiedzmy, okej, okay, dobra. Na tym samym poziomie, co tutaj jest ten. Dobra, no to co? No to spampońcik, prawda? Dobra, i lecimy, ips. I spam ile i lecimy, ile i lecimy, ips. I ile ci? I, I lecimy, dobra, i lecimy. O, po... trójeczka Dobra, kill. Elegancko. I lecimy dalej, pyk, pyk, pyk. Spam point. Bo za dobrze poszło. Mega dziwnie skacze się w momencie, kiedy nie widzisz bloków. W sensie teoretycznie je widzę, bo są na ziemi, ale wiecie o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że tak jakby ich nie było widać, nie? Dobra, mamy to. Także tego już na razie potrzebować nie będziemy. Dobra, parkur mamy na pewno zrobiony. Tutaj to sobie możemy zamknąć. Na dole możemy sobie dać już kolejny. Tutaj labirynt mieliśmy zrobiony. Tu możemy sobie otworzyć, tutaj dajmy na blok diamentu. Jeszcze dwa poziomy nam zostały. Dwa poziomy do zrobienia i będziemy mogli, moi drodzy, wyjść. E, tutaj już czekaj, replika już była o a ty co tu robisz uderzenie, o nie, za blisko do niego podszedłem okej, okay, dobra to nawet nie wiedziałem, że tak działa e, teraz tak, replika mieliśmy, strzelanie mieliśmy fajny baton chyba nie mieliśmy teraz pytanie, bo ja muszę jakoś tutaj e, nie idzie koło niego przejść chyba, nie? nie, prze, przeszedłem koło niego, okej okay. pamięć Okay, punkty tutaj mamy, ale tam zapisko do niego podszedłem jakoś wtedy, nie? I, i on wtedy mi jakoś tak zauważył. Dobra, to se to wyrzucimy. Okej. Okay. Dobra, zobaczymy, co mamy tutaj. Pamięć. Poziom pierwszy, Ok. Aha, no dobra. Eee, e, jedna zupka, druga zupka, to jest chyba skrólika zupka, to jest... Z, z, czerwona zupka, rybka, jabłko i ciastko. Okej, okay, no to let's go. A nie, ile było mięs w piecykach? Tego nie sprawdzałem! E3, dobrze! Czy było 15 krzeseł? Eee, było 14. Źle. Ej, ja nie wiedziałem, że ja mam aż tak bardzo tutaj dokładnie. Ok, dobra, poczekaj. No to raz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na 2, na 3, 14. Na... 15 było, dobra, ok. No to let's go. 3, eee. 16? A nie, 15, no tak. E, jest nie wiem. E, czarne. Źle. Białe. Ej, no come on! To jest nie do zrobienia w ogóle. Dobra, trzy. Tak. Białe. Okej, okay, udało się. Lekcja pierwsza temat mapka. Okej, okay, to jest kolejny poziom tego. Dobra, czyli tu jest śniadanie, dziennik 8 C. Ola, jeden, Mateusz, pięć partii, sześć oceny za sprawę z Okej. Niebieskie, niebieskie, wszystkie tutaj. Ile ławek jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, czterech uczniów. Tu jest ten, normalnie głowa creepera. Dobra, zobaczymy co udało się ten. Ile było uczniów? Czterech. Jaką cenę miał Mateusz? Eee, pie, pie, eee, piątkę? Tak. Ile było książek w tajemniczej skrzyni? Nie wiem. 6. Gdzie jest tajemnicza skrzynia? Przepraszam. Bo. Bo ja nie wiem, gdzie jest tajemnicza skrzynia. Halo? Where is the tajemnicza skrzynia? Tutaj? Aha! Jakim ciulem miałem to znaleźć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, osiem tych. Lecimy dalej, czyli tak. Cztery, pięć, e, osiem. Szyby w sali? No, come on, czarne! Dobrze, okej, udało się, jest! O mój Boże, ej, ale to... Trudny ten poziom był, mega. Dobra, okej, teraz czekaj, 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 teraz tak, tutaj... Tutaj, tutaj... Lapis i jeszcze jeden poziom nas został, jeszcze jeden poziom, który to będzie chyba find the button? Bodajże? O ile dobrze mówię? Tak, find the button chyba tylko. Punkciory! O nie, no dobra. Fajny button, fajny button. No to będzie, będzie ciężko coś czuję. Co to jest? Skrzynia. A w tej skrzyni? Okej, okay, fire resistance, no dobra, to wiadomo, standardowo w sumie jak to... Jak to na mapeczkach, gdzie jest kuźwa lawa, że muszę po, pod lawą znaleźć normalnie, rozumiesz? Siema, wider Moja wieża, i to. Dobra, idę. <grystanie> Spoko, fajnie, fajnie, fajnie zrobione. Okej, okay, teraz pytanie tylko, czy... ...będzie gdzieś tu widział... ...przejście? Nie, za bardzo chyba nie. No to po prostu szukamy, nie, jakby tutaj najpierw po wewnętrznej pójdziemy, potem po zewnętrznej. Myślę, że tak będzie spoko. Gdzieś powinienem to znaleźć. O, o, a tutaj jest taka... A, bo tu jest taka przerwa, nie? No tak, bo tu jest ten, ten mostek. Dobra, czekaj, może tutaj nie, a może tutaj gdzieś ewentualnie? Nienawidzę szukania w lawie, bo to jest takie... To jest trudne zawsze, nie? Jakby nigdy nie wiadomo o co i jak, nie? Ale mapeczka jest jak na razie, muszę przyznać, naprawdę, naprawdę fajna. Także Gabryś postarałeś się, powiem ci tyle. Tylko mam nadzieję, że kurczę znajdę ten guzik jakoś, jakkolwiek. Bo tak trochę średnio. Halo! Halo, help Nie, to jest niemożliwe, to, to chyba nie będzie w ogóle tutaj. No nie! Czekaj, widzę tu coś. Czekaj, widzę to. Widzę czy nie widzę? Czekaj. Jest! Okej, okay. okej okay. Dobra, znajdź przycisk dwa. Um. He? Kurde, bo się palę i teraz nie będę widział w ogóle nic. Nie wiem, czy tutaj coś jest, chyba nie, tu mam punkty, dobra, 33 czy punkty. Pewnie nie znajduję wszystkich punktów, ale jakoś... jakoś tam się stara mnie. Czekaj, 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 bo tu jest. O, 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 o jest! Poziom trzeci. Dobra, mamy to. Chyba się cały czas palę w ogóle, bo teraz będzie się długo palił. Sieba. Masz tam guzik u siebie? Ziomek, przesuń się Bo ja ci nie ufam. Ty mi zasłaniasz. O. Zasłaniasz mi guzik i stąd. Owisz? Dobra, nie ma guzika. No to przepraszam, że cię uderzyłem. Po prostu chciałem sprawdzić, okej? Okay? Chciałem sprawdzić. A wy tu chamsko zasłaniacie mi. Czy ja mogę się przestać palić? Bardzo bym chciał. Halo, Minecraft? Can you... Y, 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 żebym się przestał palić? Tu też nic nie widzę. Też nie... O, dziękuję bardzo, Minecraft. Tutaj też nie widzę. Tutaj też nie widzę. Hmm... O, o, może jeszcze tutaj pod domkiem. Też nie, w domku. Powiem wam, że ciężko, ciężko, ciężko. Hmm. hm. No kurczę, w lawie znalazłem, tutaj nie znajdę. Czekaj, może gdzieś na iglu? Nie. Tu jest parę miejsc takich, gdzie może być faktycznie guzik. To jest najgorsze, bo... No bo one tu stoją, guźma mi przeszkadzają, zasłaniają w ogóle. Dziwnie to jest zrobione. No nie widzę tutaj nigdzie guzika. No tyle, tyle powiem. No, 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 no nie widzę go. Ale to raczej nie powinno nikogo dziwić, że ja nie widzę guzika. No tutaj też nie widzę. Tu byłem na początku. Tu jest! Dobra, z drugiej strony był. Dawaj te punkty normalnie. Okej. Okay. No to moi drodzy, w takim razie chyba będziemy mieli wszystko. Jeszcze sobie śniadanie wyrzucę normalnie. OK. Pyk. I teraz co? Pyk. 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 Pyk, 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 Oh yeah boy i otwieramy moi drodzy śniadanie, sobie na drogę i wychodzimy, uciekamy, jest, brawo, udało ci się uciec, ej no naprawdę kozak, mapeczka, no super, zakończenie, zobaczmy sobie, dzięki za przejście Moje mapki, oceniono od 0 do 10, ej, powiedz czy chcesz więcej, oczywiście jak najbardziej, bardzo fajnie zrobiona, e, zrobiona mapeczka, punktacja. 35, bardzo dobrze. No i zarobiście, no i kurde. No i no, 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 co ja mogę powiedzieć? Redstone log, proszę bardzo. Oczywiście, ty, ty, pa, wszystko się świeci. Nie no, moi drodzy, no po prostu genialnie. Co nie, naprawdę, naprawdę fajnie. Mega mi się podobała ta mapeczka. Z fabułą, zrobienie te, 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 tych zadań też nie było jakieś super trudne. Ładnie wszystko ustawione, łagarnięte. No po prostu, do no, 10 na 10, no co ja się będę w ogóle, dobra, się z mundurkach w ogóle tutaj rozbiorę, prawda? Moi drodzy, dziękuję Wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobało. Oczywiście mapeczka 10 na 10 i nie pamiętam, czy to jest pierwszy odcinek dzisiaj, czy drugi. E, jeżeli pierwszy o 13.30, no to będzie jeszcze drugi o 19.30. Jeżeli nie, no to to jest drugi. Nie pamiętam teraz totalnie, ponieważ po prostu nagrywam jeden po drugim m, odcinki, więc mogę się troszeczkę z tym wszystkim pogubić. W każdym razie, jeżeli to jest 13.30, e, to 19.30 jeszcze kolejna mapka. Jeżeli tutaj już nie, no to, no to prawda, będzie dopiero jutro o 13.30. Także, dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, Serdecznie wszystkim i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się. Następnego razu. Hej, hej!